Shows about the track and field runners in China.
Na tym zdjęciu widzicie Państwo chińskie biegaczki.
Around the 1993-94 Olympics, these runners, they broke 5 world records.
W czasie olimpiady w roku 1994 one pobiły 4 rekordy świata.
They displayed amazing skills, they displayed amazing stamina, endurance, power.
Cechowały się niezwykle dużą wytrzymałością, sprawnością, szybkością.
So the coach was asked, are they taking some steroids, anabolic steroids to performance enhancers?
Więc pojawiło się pytanie, czy przyjmowały one jakieś anaboliczne sterydy, dzięki którym mogły osiągnąć taką wydolność organizmu.
They were put on test and nothing was found.
Oczywiście przeprowadzono badania, poddano je badaniu i niczego nie stwierdzono.
But the secret was this little mushroom.
Ale tajemnicą był ten niewielki grzyb.
And you all know what this is, right?
Państwo wiecie, co to jest.
Cordyceps. Yeah. There are thousands of varieties of cordyceps.
A występuje on w tysiącach różnych gatunków.
The one with medicinal value from the region of Tibet, also known as the Himalayan Viagra,
A ten najbardziej, mający najlepsze, korzystne, najbardziej korzystne działanie prozdrowotne występuje w himalajskim regionie Viagra.
comes from the region of Tibet.
Pochodzi z Tybetu.
Tibet is in the Himalayan mountain range,
A Tybet leży w Himalajach.
where the oxygen levels are low, naturally, because it's on the high.
Ze względu na dużą wysokość zawartość tlenu w powietrzu jest niska.
Either you have large lungs,
Ludzie mają większą pojemność płuc,
which can take in more quantity of oxygen,
aby mogli jednym wdechem przyjąć większą ilość tlenu.
and so you will have large animals there.
No i też są tam większe zwierzęta.
And one of them is yak,
Jeden z nich to jak,
part of the natural habitat of Tibet.
który naturalnie występuje w Tybecie.
Humans thought we could work together, so domesticated the yaks.
A ludzie oczywiście udomowili jaki.
Now yak is the source for everything, from milk, skin, everything.
I jaki stały się źródłem wszelkich produktów, mleka, skóry i tak dalej, wszystkiego.
But these huge animals have amazing stamina, endurance, climbing up the mountains, coming down.
Zwierzęta te charakteryzują się niezwykle dużą wytrzymałością, są zdolne pokonywać duże odcinki, wspinając się pod górę i schodząc.
So there was a story that say that one day the person found that these yaks got extra energy and extra power, stamina, when they grazed a grass on a certain mountain.
I wiąże się z tym taka historia, że kiedyś zauważono, że jaki mają, ich wytrzymałość zwiększa się, mają więcej energii, kiedy skubią trawę z pewnego konkretnego zbocza góry.
And so everybody wanted to know what was it.
Wszyscy chcieli się dowiedzieć, co to jest.
They found the secret.
No i odkryto ten sekret.
Everybody were on their knees to pick up the secret.
No i tutaj wszyscy na kolanach zbierają ten sekret.
And the secret was the mushroom itself, cordyceps.
A ten sekret tkwił właśnie w tym grzybie.
Now, if the yaks wanted extra energy, stamina, so did the man.
A teraz, kiedy jaki potrzebują więcej energii, więcej wytrzymałości, to mają do pomocy człowieka.
So everybody went out and it became a very important product.
Ale także człowiek zaczął wykorzystywać tę roślinę i w ten sposób jej znaczenie znacznie wzrosło.
Now there are different mushrooms. When you look at reishi, reishi needs a base, substrate like wood on which it grows.
Oczywiście jeśli chodzi o reishi, to potrzebuje on też gruntu po to, aby mógł rosnąć.
There is a different set of mushrooms like the cordyceps, they are called parasitic mushrooms.
A w regionie tym występują też innego rodzaju grzyby.
Now this variety of cordyceps is called Cordyceps sinensis.
A ten gatunek cordyceps nazywa się Cordyceps sinensis.
And it prefers the host as a caterpillar.
I doskonale żyje on w symbiozie z takimi gąsienicami.
So the Himalayan caterpillar, one of the types of caterpillars,
Więc tu mamy taką właśnie himalajską gąsienicę.
later turns into a moth, Himalayan moth, ghost moth.
A z tych gąsienic później wyrastają takie właśnie ćmy.
We all know caterpillars either become butterfly or moths.
A wszyscy o tym wiemy, że gąsienice przemieniają się w motyle lub ćmy.
Yes, metamorphosis, we all know. Okay.
Państwo znacie, wiecie, co to jest metamorfoza.
Now, there is something that is happening in between the process.
Ale między tym jednym a drugim stadium jest coś.
So one of the infected caterpillar who has the cordyceps already popped out from his head, throws out spores.
And then it gets infected, the other one. That in turn is now, cordyceps is using that as a substrate, a base, and starts growing in it, uses the body, and finally, from the cordyceps head, another one comes up.
Obserwowano takie zjawisko, kiedy to taka właśnie taka larwa, która ona przechodziła taki proces pierwotnie zjadając taki grzyb, została ona w pewien sposób zainfekowana i ten proces przebiegał w ten sposób, że później kolejna także była infekowana i taka zainfekowana później przekształcała się w gotowy, już taki końcową fazę.
It looks like science fiction, isn't it?
Brzmi trochę jak science fiction, prawda?
But this is really what happens.
Ale tak naprawdę było.
And when it pick it up, and you'll know the size now, I'm going to show you the size.
A tutaj widzicie Państwo, jak to wygląda w trakcie zbiorów, jaki jest rozmiar.
And that is why it is called as a caterpillar mushroom.
I dlatego właśnie ten grzyb nazywa się grzybem gąsienicowym.
Okay, the size is as the size of a matchstick.
Rozmiar tego grzyba jest mniej więcej taki jak zapałka.
You see it retains the structure of the caterpillar.
I widzicie Państwo, że mniej więcej ten kształt nawet przypomina gąsienicę.
Now, this is a wild variety, okay? Very, very important to know.
To jest tylko jeden z gatunków tego grzyba. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać.
So imagine going out on your knees, picking up one, collecting so many. For what?
No więc pojawia się teraz oczywiście pytanie, dlaczego tylu ludzi na kolanach szuka tych grzybów, zbiera je. Dlaczego?
The reason being, it is traded.
Powodem tego jest to, że jest to rzecz dość cenna.
And traded, and one of the most expensive mushrooms.
Jest cenna i droga, to są drogie produkty w handlu, więc są sprzedawane.
Big money.
Można na tym zarobić duże pieniądze.
If you go out on the Google for the special Amazon and look at the wild cordyceps variety, how much it costs today, 1 kilo is almost around 20,000 USD.
A jeżeli przeszukalibyście Państwo internet, zobaczylibyście, ile kosztuje ten akurat konkretny gatunek, to przekonalibyście się szybko, że kilogram kosztuje 20 tysięcy dolarów.
But today, the Tibet government bans going out to pick one.
No i dlatego właśnie miejscowe władze zabraniają takiego zbierania.
This variety is an endangered species.
A został ten gatunek uznany za gatunek zagrożony.
So it's illegal now to trade and pluck this up.
A więc w tej chwili zbieranie tego gatunku grzyba i jego sprzedawanie, handel jest zakazany.
Its main action, primary action is on the lungs, improves lung efficiency.
A podstawowym sposobem, funkcją działania, czy działaniem tego grzyba jest usprawnienie, poprawa funkcjonowania płuc.
And when the lung efficiency improves, you definitely have good energy.
A kiedy wydajność płuc wzrasta, mamy większą energię,
Your appetite is better.
lepszy apetyt,
Your stamina improves.
wytrzymałość poprawia się,
You have a better libido,
poprawia się libido,
endurance.
a tempo, zdolność biegania.
Your sleeping patterns change and become better.
Zmieniają się możliwości w zakresie snu.
This man is playing with professional footballers,
A ten człowiek gra z zawodowymi piłkarzami.
the brand ambassador for DXN Cordyceps.
To jest ambasador marki Cordyceps.
Now I have witnessed it. He was actually playing 5 minutes with these professionals.
Grał przez 5 minut z tymi zawodowcami,
So stamina endorsed.
więc wzrasta wytrzymałość.
In Ayurveda, we would call it a rasayana.
A w Ajurwedzie nazywamy taki stan rajasaną.
Rasayana is basically the stuff that improves all tissue functions.
A rajasana to jest taka sytuacja, w której ulega poprawie, ulega funkcjonowanie wszystkich układów.
In Ayurveda, we say from the rasa, the plasma, you get the blood. The blood in turn nourishes the muscles. The muscles, they nourish the fat. The fat nourishes the bone. The bone, the brain. The brain is then what is your ultimate force, the vitality, the life force within you.
A w Ajurwedzie mówimy o takim cyklu, że z osocza powstaje krew, z krwi mięśnie, następnie tkanki, które tworzą kości i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym jest to cały cykl.
Because if this, the shukra, the main vital life force is there, you're alive.
A na końcu znajduje się szukra, czyli to są siły witalne, siły życiowe.
Vitality is having the ability to reproduce.
A witalność to jest zdolność do reprodukcji.
On a macro level, when we think on a bigger level, it's about a human having sexual relationships with another person.
A z takiego punktu globalnego, makro punktu widzenia możemy powiedzieć, że chodzi tutaj o to, że jeden człowiek współżyje z drugim.
But at the micro level, you are just a body in which millions and millions of cells reproduce every minute and every second.
Ale także z takiego makropunktu widzenia moglibyśmy powiedzieć, że każdy człowiek, w organizmie każdego człowieka w każdej sekundzie dochodzi do reprodukcji, do ponownego wytworzenia milionów nowych komórek.
You represent life and death itself.
My sami reprezentujemy zarazem życie, jak i śmierć.
In the bone marrow, the red blood cells are born.
A w szpiku kostnym powstają czerwone krwinki.
And they are born every second. Even now, they are being born.
I w każdej sekundzie, ten proces trwa w każdej sekundzie.
They finish their life journey in 90 to 120 days and they perish in the spleen.
A po mniej więcej 19-20 dniach ich cykl życia ulega zakończeniu.
Same is with the skin. Every day you shed off millions of skin cells.
Tak samo sytuacja wygląda ze skórą. Każdego dnia miliony komórek skóry ulega starciu, tłuszczeniu.
Below the skin layers are stem cells that produce new skin cells.
Ale oczywiście w zamian produkowane są nowe.
So, some call cordyceps as an aphrodisiac, but I say it's the herb that actually improves your life energy.
A niektórzy mówią więc, że ten grzyb jest afrodyzjakiem, ale ja tak naprawdę mówię, że to jest grzyb, który zwiększa naszą witalność.
Because your thoughts, even your mind needs to be feeded.
Ponieważ nawet nasz umysł musi być karmiony.
In Ayurveda, we believe the food nourishes the mind.
A w Ajurwedzie mówimy o tym, że żywność, jedzenie, które spożywamy, karmi także nasz umysł.
So what is a thought? Very simple. What is a thought?
A co to jest takiego?
Thought doesn't come from somewhere or here and there. Thought, a thought.
A co to jest myśl? Myśl nie pochodzi znikąd. Skąd ona się bierze?
Your millions and millions cells, every cell is a living entity.
A mówi się czasem, że każda komórka to jest żyjący podmiot, organizm.
And every cell has an expression, a desire.
I każda z nich ma jakąś ekspresję, jakieś żądania.
When they all together cumulatively say something to you,
Kiedy one wszystkie wspólnie, łącznie mówią nam coś,
you have a thought, one thought.
to wtedy mamy na myśli, tak, pojawia się właśnie myśl.
You represent those millions and millions of cells inside you.
A my sami jesteśmy tylko reprezentantem tych milionów pojedynczych myśli, które mają poszczególne komórki.
So where do we get the cordyceps now from?
Skąd więc bierzemy teraz cordyceps?
At DXN, using latest tissue culture techniques, we are able to cultivate the same cordyceps sinensis in the laboratory.
A w firmie DXN, stosując techniki uprawy tkankowej jesteśmy w stanie takie właśnie produkty w laboratorium wytworzyć.
Using a vegetarian base now,
Teraz na substracie roślinnym
you're able to get the same cordyceps variety, but this look is different.
możemy wyhodować właśnie taki cordyceps, ale wygląda on trochę inaczej.
But the properties luckily remain the same.
Ale własności są nadal takie same.
Yeah? So if you're a good person,
Jeśli jesteście Państwo dobrym człowiekiem,
and if you're good in a bad environment,
a wszystko funkcjonuje u Was prawidłowo, ale żyjecie w złym środowisku,
if I change you into a good environment, you still remain good.
a przeniosę teraz Państwa do dobrego środowiska, to nadal wszystko będzie z Wami w porządku.
That is what happens. When you have some qualities, you retain them.
Jeżeli macie Państwo jakieś cechy, no to je utrzymacie.
And this is the cross index of the mushrooms and their targeted therapeutic effect by Paul Stamets.
A to jest krzyżowy współczynnik dotyczący grzybów i ich skutek, wartość terapeutyczna docelowa.
So he categorized the effect of these mushrooms on different conditions like anti-candida, anti-inflammatory, and so on and so forth.
I tutaj własności tych grzybów zostały skategoryzowane, poukładane w takie kategorie jak działanie antybakteryjne, antyoksydacyjne i tak dalej.
And you'll see, out of all the mushrooms, Ganoderma lucidum almost scores in all of them.
Jeśli popatrzycie Państwo teraz na te właściwości poszczególnych gatunków grzybów, to widzicie, że ten właśnie ma właściwie wszystkie te najważniejsze cechy.
And Cordyceps sinensis also almost.
Także ganoderma, a także cordyceps również wykazuje się tymi prawie wszystkimi własnościami.
At DXN we have both.
A my w firmie DXN oferujemy oba te produkty.
Yeah? So definitely a mushroom for the mind.
Tak więc zdecydowanie grzyby działają korzystnie na umysł,
Because it can definitely heal the mind and then the body too.
ponieważ potrafią one uleczyć umysł, ale także ciało.
So definitely one of the recommendations is cordyceps.
Więc ja także zalecam cordyceps.
If you're low in confidence, if you think you're not having the same motivation, a supplement actually can change you.
A jeżeli Państwo nie macie odpowiedniej motywacji, czujecie, że brakuje Wam siły do działania, to możecie zmienić to tym właśnie produktem.
Even behavioral change is brought about through good food.
A dobre produkty spożywcze, czy wprowadzenie dobrych produktów spożywczych samo w sobie już jest dobrą zmianą.
Yeah?